Salvete Mili. Z tej strony Korneliusz, a w tym odcinku chciałbym poruszyć temat przygotowania się do matury z języka łacińskiego i kultury antycznej. Myślałem o tym materiale już od jakiegoś czasu, a w dodatku pojawiające się w związku z tym prośby tym bardziej zmotywowały mnie do podjęcia pewnych działań w tym kierunku, więc tak też przychodzę do Was właśnie z tym nagraniem. Może na samym jeszcze wstępie dodam, że matura z łaciny nie jest zbytnio popularnym egzaminem w Polsce, ale mimo wszystko pewne zainteresowanie jest. Jeżeli jesteś właśnie takim zainteresowanym i szukasz kilku wskazówek, no to ten film jest dla Ciebie. Przygotowałem 6 rad, na co warto zwrócić uwagę podczas przygotowania się do matury z języka łacińskiego i kultury antycznej. Może niektóre rady również przydadzą Wam się na inne matury, kto wie. Ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam. Rada pierwsza. Zainwestuj w słownik łacińsko-polski. Myślę, że niezbędnym elementem przygotowań pod maturę z łaciny będzie słownik łacińsko-polski. To dzięki temu słownikowi możecie swobodnie wykonywać wszelakie tłumaczenia, ale też poznawać nowe słówka. Zawsze taka wiedza może Wam się przydać. W tekście do tłumaczenia, który pojawia się w pierwszym zadaniu na maturze, możemy natknąć się na różne słowa, które mogą być albo proste, albo trudne. Musimy mieć to na uwadze, że nie ma ustalonego zasobu słów, który obowiązuje na takiej maturze. Trzeba być gotowym na wszystko, a takie studiowanie słownika może nam w tym pomóc. Rada druga. Poćwicz tłumaczenia tekstów. Warto też poświęcić trochę czasu na próby tłumaczenia różnych tekstów napisanych po łacińsku. Jeżeli nie jesteście pewni, to zawsze możecie poprosić kogoś w tym kierunku o pomoc. Sprawdzić, czy na pewno dobrze przetłumaczyliście, albo dopytać się, jak najlepiej interpretować poszczególne elementy. Jeżeli dysponujecie podręcznikami szkolnymi, to tam z pewnością znajdują się teksty o różnej tematyce. Dobrze też by było poćwiczyć na tekstach z matur. Będziecie bardziej świadomi tego, co może Was czekać na maturach, w sensie jak długi może być taki tekst, albo jakie przykładowo konstrukcje gramatyczne powtarzały się na przestrzeni ostatnich lat. Rada trzecia. Powtórz istotne zagadnienia gramatyczne. Miejcie na uwadze, że nie obowiązują Was wszystkie możliwe zagadnienia gramatyczne. Warto w takim wypadku skorzystać z aneksu do informatora, w którym znajduje się wykaz wymagań na maturę.
Stamtąd też dowiecie się, na co powinniście zwrócić uwagę przy nauce, a czego powinniście na przykład unikać. Tutaj taki przykład z aneksu obowiązującego w latach 2022-2023 oraz 2023-2024. Możecie zauważyć, że w punkcie G przy wymienianiu czasów, w jakich powinniście umieć odmieniać czasowniki, pojawia się tylko futurum primum. Nie ma zaś wzmianki o futurum secundum. Oczywiście obowiązuje Was dość szeroki zakres materiału, ale myślę, że warto mimo wszystko zajrzeć do takiego dokumentu i przy okazji odhaczać sobie punkty z zagadnieniami, które opanowaliście. Przy okazji załączę link do podstawy programowej kształcenia ogólnego, który zresztą znajdziecie na stronie CKE, gdzie macie podane podobne informacje co w aneksie, tylko że ten dokument został wydany w lipcu 2024 roku i dotyczy m.in. zakresu materiału obowiązującego na lekcjach z języka łacińskiego w 2025 roku. Mimo wszystko zapoznałem się z tym dokumentem i wiele zagadnień odpowiada tak naprawdę temu, co pisano w aneksach, więc warto sobie to przeczytać. W opisie filmu podam numery stron, gdzie dokładniej tego wszystkiego szukać. Rada czwarta. Nie przemęczaj się. Jest to rada dla wszystkich maturzystów, nie tylko tych, co zdają maturę z łaciny. Pamiętajcie, pod wpływem zmęczenia nie uda wam się z pełną świadomością opanować materiał. Kiedy czujecie, że już nie możecie więcej, to nie zmuszajcie się do dalszej pracy i po prostu pozwólcie sobie na odpoczynek. Tym samym punkt czwarty zahacza o punkt piąty, czyli wysypiaj się. Warto, żebyście odpowiednio się wysypiali, czy to przed maturą, czy ogólnie podczas roku szkolnego. Tak naprawdę w dużej mierze to od ilości przespanych godzin zależy, jak będziemy funkcjonowali w ciągu dnia. Najlepiej spać co najmniej 7 godzin, przy czym 8 godzin i wzwyż zagwarantuje Wam lepszą koncentrację w ciągu dnia oraz większą odporność na stres. Ale nie interpretujcie tego tak, że jest to w 100% pewne. Na podstawie książki doktora Matthew Walkera Dlaczego śpimy? Odkrywanie potęgi snu i marzeń sennych możemy się dowiedzieć wielu przydatnych informacji dotyczących tytułowej potęgi snu. Tym samym z książki można m.in. wywnioskować, że dopiero regularny 8-godzinny sen zagwarantuje nam wiele korzyści albo nas naprawi. Trzymajcie się tego, bo każdy krótszy sen od wspomnianych 7 godzin już może doprowadzić do pewnych perturbacji. Zresztą, bardzo Wam polecam tę książkę, nie jest to żadna płatna reklama z mojej strony. Po prostu pozytywnie na mnie wpłynęła, dzięki czemu lepiej się wysypiam, ale też jestem bardziej świadomy wielu zagrożeń wynikających z nieodpowiedniej ilości snu. Rada szósta. Przeanalizuj różne teksty, filmy dotyczące kultury antycznej.
Z kulturą antyczną jest trochę tak jak z loterią. Zadań nie jest jakoś bardzo dużo, ale ich treść jest często zróżnicowana, no i trzeba być na to gotowym. Ponownie odsyłam Was do aneksu do informatora, najlepiej zaktualizowanego, bo tam znajdziecie wszystkie wymagania na maturę. Jeżeli chodzi o same źródła, skąd w ogóle pozyskiwać wiedzę, myślę, że warto zaopatrzyć się w podręcznik od historii, ale na poziomie rozszerzonym dla klasy pierwszej. Tam znajdziecie wiele informacji o takim przykładowym starożytnym Rzymie i to w takiej ilości, która pozwoli Wam już poczuć pewną stabilizację, jeżeli chodzi o opanowanie tego zagadnienia. W dodatku powinny tam też się znaleźć informacje o architekturze, co również jest wymagane pod maturę. No i właśnie, jeśli jednak podręcznik do Was nie przemawia, to proponuję filmy na YouTubie. Z pewnością znajdziecie wielu twórców, którzy w swoich materiałach zajmują się m.in. starożytnością, więc tutaj też Was odsyłam do takich materiałów. I to tak naprawdę najważniejsze rady, jakie mogłem Wam przekazać. Każdemu, kto przygotowuje się na maturę lub będzie zamierzał, życzę powodzenia i trzymam kciuki za jak najlepsze wyniki. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie.